Cześć kochani, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Ja jestem już w Polsce i nagrywam kolejny weekly vlog z Polski. Chciałam właśnie nagrać weekly vloga, bo będzie się dużo działo w tym tygodniu, także zapraszam do oglądania. W ogóle pożyczyłam sobie od mamy sweterek, się trochę rządzę, bo nie mam tyle ubrań, także dzięki mama. I jeszcze dobrze, że w ogóle tata się dzisiaj mnie zapytał, co mam w planach, bo zapomniałam, że ja mam dzisiaj ginekologa i na szybko się goliłam, bo no byłam ogolona w piątek, no ale już te włoski odrastają i szybko. No ale już lecę, bo mam wizyty. Ja już właśnie przyjechałam do Raciborza i najgorsze chyba jest to, że przyleciałam samolotem i muszę się każdego prosić o auto. Dzisiaj na szczęście tata mi pożyczył, a od jutra będę woziła się od mojego brata roboczym krecikiem. Także dziękuję Wam za auta, bo jakbym miała się komunikacją przemieszczać, to chyba bym zwariowała, naprawdę. Także ja lecę do okulisty dzisiaj, na 8:50 mam termin, także idę. Ja już w badaniach nie jestem ślepa, także nie ma źle. Mam jeszcze chwilę czasu do ginekologa i przyszłam się tutaj pod blok, gdzie kiedyś mieszkałam. I takie wspomnienia mi wróciły. Już wszystko załatwione, byłam u ginekologa i <laughs> to mi się chciało śmiać. Byłam zrobić sobie cytologię i badanie piersi i on tak no sprawdza mi te piersi, robi USG i tak: ma pani bardzo ładne piersi. <laughs> I tak mi się chciało śmiać, że normalnie takiego banana miałam na ryju i nie mogłam się powstrzymać. I cały czas <laughs> siedziało mi to w głowie i ja nie wiem, czy on to powiedział, że pod względem, że są ładne, czy że są zdrowe. No ale są zdrowe, nic mi nie jest, także wszystko dobrze. Dobra, się nie ruszam, bo później wam pokażę, jak mój statyw wygląda. Zapomniałam wziąć statywu z Niemiec, także jesteście poustawiani tak, żeby było mnie widać. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Przyszła do mnie paczka z Moskito, także Wam szybko pokażę. Zrobiłam sobie dresik. Brązowy oczywiście, także już go odpakuję. Tutaj mamy górę. Wzięłam górę i dół w rozmiarze S jak coś, także jest taki słodki, a fajny materiał ma bardzo. W ogóle to jest chyba 90% bawełny, tak mi się wydaje. Także ja mam bluzę bez kaptura, bo jakoś wolę chodzić w bluzach bez kaptura. Ale myślę, że będzie spoko. Później sobie przymierzę. I dół. Chyba spoko. Dobra, zaraz przybiorę się, to Wam pokażę. Całą, ale tak się prezentuje, ma super kolor. Jest taki trochę zgaszony brąz, bardzo fajny. Ja mam rozmiar S i górę i dół. Góra jest spoko, dół mógł być chyba MK, aczkolwiek wygląda spoko. No nie wygląda to źle, jest po prostu bardzo obcisły.
Dzisiaj mamy już wtorek, ja jestem u Ewy, korzystam z jej łazienki, żeby Wam nagrać vloga. W ogóle wczoraj miałam tak nieprzyjemną sytuację. Ktoś włamał mi się na Facebooka i pisał oczywiście o kasę do ludzi i koleżanka przelała i jest mi teraz tak głupio. Ach, ale są takie czasy, że pamiętajcie, no nie wysyłajcie komuś pieniędzy. Trzeba dzwonić i no alarm, daję Wam alarm, że nie przelewamy pieniędzy. Idę zaraz na śniadanie z drugą koleżanką, także dzisiaj taki bardziej luźny dzień, spotykanie się z znajomymi. Zazdroszczę Ewie tutaj tego światła w łazience. Bardzo ładnie tutaj. Ładna łazienka. Mamy dzisiaj środę. Ja właśnie idę do fryzjera zrobić małą zmianę. Nie będzie to jakaś mega duża zmiana, że będę, nie wiem, blond albo coś, ale tak leciutko, inaczej może trochę świeżo będzie. Zobaczymy. Wyszłam prawie od fryzjera, trochę blondu, tak tylko przody sobie zrobiłam. Myślę, że dobrze to wygląda. My dzisiaj wieczór w kinie, idę z mamą i siostrą do kina na Sztukę Pięknego Życia. Już w Niemczech byłam na tym, ale cały film przespałam, także idę jeszcze raz. W ogóle jak Wam się podobają moje włosy? Tak delikatnie, nawet tego bardzo nie widać, ale mi się podoba. Hej, mamy dzisiaj czwartek, ja właśnie idę do Raciborza. Jakoś dzisiaj mi się nie układają te przody i jakoś denerwuje mnie to, ale nie mam czasu, żeby tego ogarniać. Wczoraj w ogóle byliśmy w kinie z mamą i z siostrą i było super. Moja siostra płakała. Nie, akurat mi jeszcze aż tak bardzo nie złamało. Byliśmy na Sztuka Pięknego Życia. Bardzo fajny film, ja byłam na nim w Niemczech, ale cały przespałam wtedy, dlatego mówię, chodźmy jeszcze raz, bo chcę go zobaczyć. Także wczoraj byliśmy w kinie. No i to już mój w sumie dzisiaj ostatni dzień w Polsce, bo jutro już rano lecę do Niemiec, także... A jeszcze w ogóle chciałam się pożalić. Normalnie nic w kinach nie leci. Jakby wczoraj, co patrzyliśmy, żeby gdzieś jechać, to w Rybniku film ten właśnie Sztuka Pięknego Życia leciał o 11:30 rano. Mówię, co chodzi tak wcześnie do kina? I po wieczorem to albo było bardzo późno jakiś film, ale to nas też nie interesował, a tak to zero. I ja mówię, kurde, no i dobrze, że w Gliwicach coś leciało i jechaliśmy specjalnie do Gliwic. Jednak dzisiaj nic nie załatwiłam, chciałam iść oddać krew, to znowu mam złe wyniki, jeśli chodzi o moją krew, także zrobię sobie wszystkie szczegółowe badania w Niemczech. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, że mi dadzą jakieś tabletki, które mam jeść i się wszystko unormuje.
Ja mam zawsze problem z żelazem i z kwasem foliowym. Jestem właśnie z moją szwagierką, bratową. Dla mnie to jest szwagierka, więc ja będę gadała szwagierka, ale wiem, że to nie jest poprawnie. Pierwszy raz jesteśmy w Bukiet, Kawa i Bukiet, kawa i bukiet? Bukiet i kawa. <laughs> Bukiet i kawa w Raciborzu. Ogólnie robię Wam szybkie polecanko. Bukiet i kawa, albo kawa i bukiet w Raciborzu. Bardzo fajne miejsce, jeśli ktoś chce się wybrać na kawę. Bardzo ładnie pachnie tutaj kwiatami, bo tu jest też kwiaciarnia. Także polecanko, jeśli chodzi o miejsce w Raciborzu. Ja zawsze chodzę do Migawki, bo tam zawsze jest dobre śniadanie, ale jeśli ktoś... Światło, światło! <laughs> Jeśli ktoś na kawę, to polecanko tutaj. Ładna łazienka też, by the way. <laughs> Zrobiłam sobie drugą kawę. W ogóle powróciłam znowu do spieniania mleka, bo czasami się nie chce po prostu tego robić, ale kawa ze spienionym mlekiem to inny wymiar kawy. Posprzątałam sobie już sypialnię, posprzątałam kuchnię, zrobiłam pranie. Został mi jeszcze gościnny i łazienka, ale nie wiem, czy dzisiaj wyrobię, bo chcę jechać do mojej siostry, bo się umówiłyśmy na nockę dzisiaj w końcu i spędzę u niej dzisiaj wieczór. I jutro rano chyba wstanę i wrócę z powrotem do siebie. Może do kościoła jutro pójdę, bo już dawno nie byłam w kościele, no także jutro plan iść do kościoła. A dzisiaj czy ja coś jeszcze będę robić? Chyba nie. Chciałabym zakończyć tego vloga też i go zmontować, ale też nie wiem, czy mi się uda go dodać jutro, czy go nie dodam znowu w poniedziałek. Czasami mam tak, że wieczorem w niedzielę mam czas, to wieczorem w niedzielę montuję. Dopiero ten vlog jest w poniedziałek. Ale czy ja dzisiaj będę miała czas? Chyba nie, także nie wiem, czy w ogóle jeszcze coś uda mi się nagrać. A ten vlog może być chyba trochę krótki, bo jakoś dużo w tym tygodniu nie nagrywałam, jakoś nie miałam czasu, to, że byłam w Polsce, tam też cały czas byłam zabiegana, też nie chciałam nic na siłę nagrywać, także no zobaczymy, jak wyjdzie ten vlog, czy on w ogóle ujrzy światło dzienne, mam nadzieję, że tak, że chociaż z 5 minut będzie <laughs> tego materiału, zobaczymy przy montażu. A jak Wam się podobają moje nowe okulary? Zawsze miałam takie delikatne, albo złote, albo brązowe miałam obramówkę szkła, a teraz postanowiłam na takie bez żadnego Koloru. <laughs> Bo na przykład jak mierzyłam takie plastikowe, na przykład są czarne, brązowe i inne, to nie, mi to w ogóle nie pasuje. Ja uważam, że te są takie delikatne i się tak nie rzucają bardzo w oczy. Soczewki też mierzyłam, ale soczewki nie są dla mnie. Ja mam tak oko do oka dać ten palec i potem miałam to ściągać, mówię nie, nie, dziękuję. Przymierzyłam, próbowałam i może bym się przyzwyczaiła, ale ja mam zawsze długie paznokcie i to potem, czy długie, nie mam długich, ale jakbym chciała mieć długie, no soczewki nie są dla mnie, już wolę w ogóle nie chodzić, bo nie mam jakiejś dużej wady. A właśnie, jeszcze się dzisiaj wkurzyłam, bo wyskoczyło mi chyba na TikToku albo na Facebooku, chyba na Facebooku, że wychodzi nowy Termomix 7 i ja mówię, no kurde, ja czekałam na nowy, mówię, a czytałam, że niby nie mają wychodzić nowe Thermomixy, bo nie mają co ulepszać i dzisiaj patrzę i jest nowy Thermomix, jest tak śliczny, taki czarny, taki no przepiękny i mówię, kurde, że czekałam tak długo i nie wychodził nowy i jak ja kupiłam, to wyszedł nowy. I chyba od kwietnia ma ruszyć w sprzedaży. Ja się wkurzyłam, bo bym chciała ten nowy, a nie ten stary. No i... No ale już mam, no nie żałuję, ale... No teraz żałuję, no powiem szczerze, teraz żałuję, że go kupiłam, bo chciałabym ten nowy. I no szkoda. No życie. Może go komuś opnę i kupię sobie nowy. I tak w ogóle szczerze, najlepsza część to jest ta pianka ze spienionego mleka. Kocham. Jak deser. Hejka, mam dzisiaj niedzielę, ja właśnie wracam do domu, bo byłam na nocce u mojej siostry. Pierwszy raz byłam u niej na nocce, a mieszkam już tutaj obok niej, kurde, <laughs> ponad rok. I pierwszy raz się zgadałyśmy, także fajnie było. O, już zielone. Okej, nie spadnij.
Mogę być kimś więcej niż tylko sobą, jeśli mogę żyć, to tylko z tobą.
Ja już jestem gotowa do kościoła, idę jeszcze w tym futrze, ale to już chyba ostatni raz, kiedy w nim idę teraz w tym roku, bo już chyba robi się coraz cieplej i już nie wypada trochę w takim futrze chodzić. Także jeszcze dzisiaj czek w futrze. Mam jeszcze nowe botki, które sobie kupiłam w Reserved w Polsce, no i to tyle w sumie. Szybki outfit lecę, bo ostatnio, nie wiem, czy wam to mówiłam tutaj na vlogu, że dostałam mandat jednak wtedy, co byłam przed świętami w kościele. Przyszedł mi mandat na 55 euro, także dzisiaj muszę mieć miejsce parkingowe, bo nie zamierzam płacić znowu mandatu. Także uciekam, pa!
Myślę, że ja już zakończę tego vloga, bo już sobie go zmontowałam i nawet wyszedł długi, ponad 12 minut, także spoko. Myślałam, że nie mam aż tyle materiału, a jednak tego materiału dość sporo było. Także ja Wam bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym.